Dnia miesiąca, upominając się o bezpieczeństwo państwa polskiego i o elementarne działania, które suwerenne państwo powinno podjąć w obliczu śmierci, zabicia, zamordowania prezydenta Polski na terenie Rosji oraz dziewięćdziesięciu pięciu osób kluczowych dla suwerenności państwa polskiego. This is the march. We are protesting every tenth of the month and marching from Cathedral, Warsaw Cathedral, to Presidential Palace. We are protesting because we demand, we demand justice. We want to be sovereign country. Over ten years ago, our president was murdered in Russia together with ninety-five key people for sovereignty of Polish state. Till now, nobody, nobody was prosecuted. Till now, nobody, nobody stayed in front of the court. Till now, Polish state didn't, haven't accomplished proper examination and investigation. Till now, we don't have final report from the investigation. This is nearly six years and over eleven years for, from, uh, uh, from that date this happened. And we still doesn't behave, our state doesn't behave as the sovereign state. It seems that this Russian influences are still strong in our state. That's why we are protesting and marching every tenth of month here in Warsaw. We are Solidarni two thousand ten Association, and all the people who feel that we need to protest, we need to, we need to give the voice, we need to, we need to react. To jest marsz protestu. Każdego dziesiątego miesiąca maszerujemy, upominając się o suwerenne państwo polskie, modląc się o bezpieczeństwo państwa i o to, by państwo polskie zachowało się normalnie po śmierci prezydenta, czyli przeprowadziło śledztwo i badanie, postawiło ludzi odpowiedzialnych za ten mord przed sądem. To jest normalne zachowanie. To, jak się w tej chwili państwo polskie zachowuje, nie jest normalne.
Pol- polski prezydent został zamordowany w Rosji jedenaście lat temu. dziewięćdziesiąt pięć osób, które były z delegacją państwa polskiego na terenie Rosji, wróciło w trumnach tutaj. I państwo polskie nie przeprowadziło do dzisiaj właściwego postępowania, ani jeśli chodzi o zakończone raportem końcowym badanie, ani jeśli chodzi o badanie prokuratury. My się dopominamy elementarnych działań państwa polskiego, elementarnych. I nie przestaniemy maszerować co miesiąc, każdego dziesiątego dnia miesiąca pod Pałac Prezydencki w akcie protestu, akcie protestu i krzyku upomnienia się o właściwe działanie państwa polskiego. Nie może być tak, że polski prezydent, jego małżonka, szef Banku Polskiego, całe dowództwo Armii Polskiej, działacze społeczni i polityczni, ludzie, którzy, szef Instytutu Pamięci Narodowej, ludzie, którzy byli bardzo ważni dla państwa polskiego, po prostu można ich zabić, zamordować i nie ponieść za to żadnych konsekwencji. To oznacza, to jest wręcz zaproszenie do tego, żeby takie rzeczy się powtórzyły, żeby ludzie, którzy działają na rzecz, na dobro, na rzecz dobra tego państwa, żeby można było ich bezkarnie eliminować. Państwo, które się nie szanuje samo, bardzo trudno jest wyegzekwować, żeby inni szanowali takie państwo. My tu jesteśmy właśnie w tym celu i właśnie w tej sprawie, żeby się upomnieć o szacunek dla państwa. Szacunek, który nie jest pochodną wyłącznie P R u i jakiejś zasłony dymnej, tylko realnych, prawdziwych, elementarnych działań. Modlimy się w intencji bezpieczeństwa państwa polskiego, które widać, że nie tylko, że ma luki, ale jeśli można, nie, nie ma ani, wygląda na to, że nie ma ani służb właściwych, no bo gdyby były te służby, to taka, taka zbrodnia by nie miała prawa się wydarzyć.
Modlimy się w intencji państwa polskiego, w intencji roztropności władz, w intencji odwagi, w intencji takiej elementarnej przyzwoitości. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ode złego.
ale nas zbaw Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony. Troską otaczają to, co się dzieje w sprawie śmierci polskiego prezydenta na terenie Rosji. Maszerujemy tutaj, jak co miesiąc, spod katedry po mszy miesięcznej, tutaj pod Pałac Prezydencki. Upominamy się o coś, co dla każdego suwerennego państwa jest oczywiste. Holandia po czterech latach, po roku miała raport końcowy, a po czterech latach skierowała sprawę do Trybunału Praw Człowieka w Hadze. Polska po jedenastu latach udaje, że nic się nie stało. Jest zamęt, chaos, szum informacyjny, pomimo dowodów, które Polska posiada, które są w polskich rękach. To pozwolenie na to, żeby zabić prezydenta na terenie Rosji, a wręcz współdziałać, to pozwolenie na to, żeby ci ludzie odpowiedzialni za to byli bezkarni i wciąż byli niektórzy z nich na kluczowych stanowiskach w wojsku, w służbach, w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w dyplomacji. To pozwolenie to jest nowotwór, który toczy państwo polskie. Zmiany powinny być realne, nie powinny być tylko komunikatem medialnym czy P R-owską zagrywką, zasłoną dymną. Te zmiany, jeśli się realnie nie zadzieją, to my w dalszym ciągu będziemy narażeni na wielkie niebezpieczeństwo powtórzenia, powtórzenia tego, te, tego aktu bezprecedensowego mordu, mordu na bardzo ważnych dla państwa, naszego państwa ludziach.
Dlatego jesteśmy tutaj i nie zapomnijmy, i nie tylko nie zapomnimy i będziemy budować pomniki, nie tylko nie zapomnimy i będziemy mówić o tych, jak, jacy to byli wspaniali ludzie, bo byli wspaniali, ale przede wszystkim to, co powinno zostać zrobione w pierwszej kolejności, a to, co w tej chwili zostaje na naszych oczach zaprzepaszczane, to powinni ludzie, którzy doprowadzili do tego mordu, być pociągnięci do odpowiedzialności. Jeśli na tyle, to jest, to jest papierek lakmusowy suwerenności naszego państwa. Dlatego bardzo Państwu dziękuję, że pomimo mrozu jesteście tutaj, że maszerujecie co, jak co miesiąc i że dajecie dowód tego, że w tej sprawie nie tylko, że należy coś zrobić, ale my wyegzekwujemy to i nie poddamy się, dopóki, dopóty władze państwa polskiego nie zaczną zachowywać się suwerennie. Dziękuję Państwu bardzo za to, że tu przyszliście i do zobaczenia za miesiąc. Tutaj.